O, teraz się nagrywa, dobra. Nagrywasz? Tak, tak. Witam was bardzo serdecznie, widzowie, w kolejnym, znaczy no pierwszym odcinku Symulator Księdza. Czemu w kolejnym? Bo w sumie chcę, czekam na pełną wersję w, na Steamie, dlatego z tego będzie seria. E, wywali mnie? Nie, nie wywaliło. Dobry znak. Mogę zapłać.
Nasz ksiądz jest wampirem.
Jak się robi ciekawie, to nie chcesz kończyć imprezy.
No nie, nie chcę.
Mówiąc wprost, Pamelę popierdoliło, bo wypiła krew diabła na wieczorze panieńskim.
O kurde.
Od tamtej pory zachowuje się jak jej matka. Nagle chce wychodzić do znajomych i podróżować.
O.
Sandeville słynie z aparatury napędzanej wątrobą Mesjasza. Wytwarzają tutaj antidotum na krew diabła.
Co?
Wynajęliśmy tu jakąś amerykańską chatkę i mi...
Dobra.
Zęby jak pirania, oczy jak ping-pongi.
Zęby. Mnie nie interesuje. Mogłem chwilkę zobaczyć. No. Chyba, że? Dobra. Wait, jakby to... Tak? Co, dobrze? Nie no, oczywiście, że źle, bo... Dobra, nieważne. E, to witajcie widzowie w moim domu. Ładny dach, co nie? Znaczy no okno, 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 tak. Bo to okno. Tutaj jakieś, nie wiem. Ktoś mi na... O nie. Amen. Ale dobry kacz musiał być, że to wózek. Dobra. Ui. Boże święty, kac taki mam. <laughs> Wow, energia. Poprzątam tu. Dobra.
Słuchaj no, kimkolwiek jesteś, mówi proboszcz.
Mhm.
Wiem, że trafiłeś tu przez przypadek, ale to twój szczęśliwy wieczór.
Czemu? Ale jest dzień!
Nie wiadomo, co się stało z naszym klerykiem, więc będziesz musiał go zastąpić.
Jest dzień, człowieku! Zobacz przez okno!
Sprawdź, czy masz w kieszeni dzienniczek wiejskiego księdza.
Kościół był otwarty.
Już miałem szukać wina, ale akurat zadzwonił telefon, więc odebrałem i jakiś Corleone zaczął wydawać mi rozkazy.
No.
I mógłbym mieć to w piździe, tylko chyba mnie tu uwięził. Wszystkie drzwi zamknięte, zaraz się uduszę. Muszę współpracować. W końcu jedyne, czego chcę, to żebym sprawdził kieszenie.
O Boże, dzienniczek. To jest dzienniczek? O, telefon. Słuchaj, no. Dobra, nie, nie ma.
Znalazłeś dziennik?
Nie.
Świetnie. Nie pytaj, jak to zrobiłem. Niech to będzie dowód na to, że jestem potężnym człowiekiem i należy mnie słuchać.
Kurwa, jest wpyte.
Tak?
Słuchaj, jest ważna sprawa.
No.
Z Watykanu przyjeżdża wysoko postawiony nadczłowiek. Będzie kontrolował naszą świątynię.
Papież? Ty, Jan Paweł drugi do mnie przyjeżdża, panowie.
Nie możemy dać dupy. <laughs> W ostatnim czasie zaczęli się tu panoszyć, tfu, szataniści.
Co masz do normalnie czy
Wielki remonter zniesie wiele, ale takiego zaniedbania nam nie wybaczy.
Dobra.
I zajebiście. Mam doskonały pretekst, żeby się tu trochę porozglądać za winem.
No, dokładnie. Do, no już to odkryłem. To też. Nie będziesz dzwonił? Dobrze. Ja tutaj posprzątam, panie generale, bo... Gdzie moje kiszone ogórki, panowie? Sprzątamy się, gościu. Ta, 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 ta. Nie. No i fajnie. A mogę to tutaj sobie. A ciekawe ten. O, ogórkę też mogę. Kiszone ogórki, nie tym razem na pewno. Wow, ale iść to dalej. Eee. Ale to ciemno. Ja to szukam. Tam.
A. A sobie to się. No, jedziemy. No bo w ogóle tak szczerze mówiąc, to dobre, um, dobre było tutaj chlanie, widzowie. He, he, he. He. No dobra, no to nie wyjdę. To ja sam ją zadzwonię. Jak ja mam wejść? Czekaj, myślmy. E, dobra, widział. No. No to, to tutaj. Chyba klucz do piwnicy szukać. No, bo klucz do piwnicy powinienem szukać. No. Tylko oczywiście go tutaj. No tam, ale jak pytam. Mmm, cholipka. Dobra. Trzeba się stać kiedyś katolikiem. Krzesło. A, czyli najpierw to.
No dobra, ale... No halo, no. Może... Ale zobaczę. Tak rzadko jest postawiony kościół. Pod schodami. Nie. Hmm. Panie generale, jak to się... We need to get it. Nie. No ale dobra. Może mam to spamować? Hmm. L S D. Wiecie. Cały czas to jest jasno, no. Lisu wie co robić. Ale proszę pana, no. No ale on sobie i do telefonu coś pyta. Ty, stary. I co? Ej, Warszawa. To najlepsze w tym. No ja nie wiem, co tu zrobić, widzowie. Tak na złość zrobili, że demo się nie da ukończyć. A bo to ja jestem jakiś taki... Nie wiem. Tępy?
A da się tu podpowiedź? Nagrywa się w ogóle? Ta, nagrywa się i to trzynaście minut. No i chuj. Bieda w kraju. Off, down, off, down. No nie wiem, widzowie, napiszcie mi w komentarzach. Gdzie jest klucz od piwnicy? Gdzie? Ciekawe. Tutaj jest coś. To nie o to chodzi. No. Nie gadaj, że muszę ten krzyż odwrócić. Hmm, podejrzane. Jak to mawiał wielki filozof. No nie chce mi się, panowie, no po prostu pier... To i do zobaczenia już w innej gierce chyba jakieś. <clears throat> e, widzimy się za niedługo. Bajo!